Pewnego dnia, a raczej wieczora, gdy szedłem sobie ulicą, zła rzecz spotkała mnie pod kamienicą. Ciemno było jak w dupie. Nie, to głupie. Ciemno było jak bardzo ciemno, jak ciemno, jak ja się bałem. Bałem się, bałem, bałem, że aż się spierdziałem. Jeśli dobrze pamiętam, to była niedziela, a ja właśnie wracałem od przyjaciela. W takim razie źle pamiętam, bo ja przyjaciół nie mam.
Damian?
Ale ja bałem się, bałem, przysięgam. Ciemno jest, widzę uosobienie zła. Uosobienie zła, który jedzie przede mną na rowerze. Nie no, jak w Harry Potterze, nie? No. Nie, to na szczęście tylko ksiądz. <laughs> Jedzie odprawić mszę w kościele, można to wybaczyć.
Przecież robi to w każdą niedzielę.
Już tylko dwa kilometry zostały mi do celu podróży. Ta ciemność, wszechogarniająca ciemność, nic dobrego nie wróży. Moja mama mi mówiła.
Nie wychodź wieczorem na ulicę.
Mama. <laughs> Przypomniałem sobie o słowach, gdy dostałem... Dostałem prosto w potylicę.
Czoło dostałeś.
A nie, przepraszam, potylica to jest z tyłu, a z przodu to jest czoło. To w nie dostałem. Boli. Boli, boli, boli. Boli, boli, boli. Nie wesoło. Po prostu ze strachu nie zauważyłem znaku. Jednak wiem, że był tam po to, by mnie zabić. A swym pięknym czerwonym kolorem pewnie miał mnie zwabić. Odwróciłem się i pomyślałem, to już po mnie chyba. Stałem i zobaczyłem, że za mną stoi gruba ryba. Orzesz mordę kurcze pieczone, pewnie handlarz narkotyków. Pod ręką trzymał walizkę pełną amerykańskich banknotów. Odwróciłem się i już uciekać chciałem, gdy się rozejrzałem. Na szczęście poszedł sobie, <laughs> pewnie się przestraszył. No. Fajna atmosfera to jeszcze raz. Stałem i poszedłem, dalej poszedłem cały, pokrwawiony. Ujrzałem przed sobą cel mojej podróży, monopolowy. Chwyciłem za drzwi i zrozumiałem, że są dobrze domknięte. Chwyciłem drugi raz i poczułem. Zamknięte.
Co jest, co się dzieje? Pewnie sprzedawcę zamordowali. Pewnie ci ludzie, co postawili ten znak, sobie tak ukartowali. Pewnie zaraz przyjdzie po mnie ten grubas z walizką banknotów. Więc już teraz do boju powinienem być gotów. Podwinąłem rękawy i krzyknąłem: jestem gotów, wyłaźcie, śmierdziele! Na to facet z okna krzyczy:
Idioto, zamknięte w niedzielę!
A mogłeś się uczyć? Zostałbyś lekarzem.
Albo strażakiem.
Strażakiem?
Ja lubię strażaków.
Czemu?
Mają fajne dziewczyny. Seksikawki takie.
Wiesz, ale tak w ogóle sobie myślę, że są zdolny, prawda? Ale bojaźliwy.
To chyba nie po mnie.
Nie, po Bogdanie.
Yo, yo.